Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. A dziś, drodzy Państwo, będzie między innymi o wykładzie profesora Jana Miodka, bowiem to właśnie wykład dyrektora Instytutu Filologii Polskiej formalnie zainauguruje działalność zespołu JAKOTAKO, założonego w ubiegłym roku przez cztery studentki komunikacji wizerunkowej Uniwersytetu Wrocławskiego. Moim i Państwa gościem jest dziś pani Katarzyna Marczyk, kierownik tego projektu. Dzień dobry, pani Katarzyno. Witam raz jeszcze bardzo serdecznie. Jesteście panie studentkami Uniwersytetu Wrocławskiego. W takim razie chciałem na początek zapytać, to jest tak, że to właśnie to forum studentów jest takim miejscem, gdzie można pokusić się o stworzenie jakichś takich dodatkowych projektów, na które być może niektórzy studenci nie mają czasu i chęci w ogóle?
Zauważył Pan bardzo ważną sprawę. Otóż komunikacja wizerunkowa jest takim kierunkiem, który daje nam wszystkim studentom możliwość mm, zagospodarowania swojego wolnego czasu w inny sposób. Generalnie myślę, że studenci komunikacji wizerunkowej myślą też o innych rzeczach i mają też wiele innych perspektyw, gdyż mamy więcej czasu, możemy go wykorzystać właśnie w celu stworzenia takich projektów.
Ja już wywołałem na wstępie to hasło jakotako.
Mhm.
Proszę powiedzmy, czym jest ten projekt, do kogo jest kierowany tak naprawdę, no i w jaki sposób chcecie go panie zrealizować?
JAKOTAKO jest to projekt realizowany w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Projektów Społecznych Zwolnieni z Teorii. Jest to projekt, który założyłyśmy my, cztery studentki, który rozpoczął się w październiku. Generalnie chcemy poruszyć punkt jakości i problem jakości w dzisiejszych czasach, gdyż uważamy, że jest to um, zaniedbywane i w tym momencie wszystko ma być szybko, ma być byle jak, po prostu ma być efekt, nieważne jaki. Właśnie z tym chcemy walczyć w ramach tego projektu. Chcemy to osiągnąć głównie przez um, działalność w internecie, gdyż założyłyśmy bloga, na którym piszemy między innymi o rzeczach, które mm, nas cieszą, w sensie um, na przykład jednym z naszych postów jest post o tanich wejściówkach do kin i teatrów, gdyż niektórzy studenci nie mogą sobie pozwolić na wyjście, ale tutaj mamy we Wrocławiu bardzo dużo możliwości. O tym na przykład piszemy. Piszemy o wielu, wielu innych rzeczach, o tym, że warto korzystać z usług szewca czy krawca, które zostały w tym momencie zapomniane, że warto jednak nie kupować butów i wyrzucać ich co sezon, tylko kupić troszeczkę droższe, ale na stałe i później właśnie mieć porządniejsze rzeczy.
Mhm. Czy to jakość w każdej sferze naszego życia, ale punktem wyjścia jest właśnie to, w jaki sposób się komunikujemy dla was, dla studentów?
Tak. Niekoniecznie w jaki sposób się komunikujemy.
Ta dbałość o język, może tak powinien zapytać.
Dbałość o język to jest tylko jeden aspekt, na którym chciałyśmy się skupić, gdyż zauważyłyśmy, że w tym momencie nie przykłada się takiej wielkiej jako- takiej wielkiej wagi do tego, w jaki sposób używamy języka i niektóre na przykład frazeologizmy zostały zapomniane i dlatego właśnie postanowiłyśmy zorganizować takie wydarzenie z doktorem, z profesorem Miodkiem.
Uwagi, tak. Tak, rzeczywiście pojawiło się hasło związane z frazeologizmami, bo przypomnimy Państwu, że to właśnie pan profesor Jan Miodek powie o tym, ale także o polskich przysłowiach.
Mhm.
Zanim do samego wykładu, no to jeszcze ja o tym projekcie chciałem zapytać, kto może być waszym targetem, znaczy do kogo on jest skierowany?
Mhm. Projekt generalnie, kiedy byłyśmy w etapie planowania, określiłyśmy grupę docelową jako ludzie w wieku od szesnastu do wieku dwudziestu czterech, głównie z większych miast. Generalnie staramy się kierować do ludzi mniej więcej w naszym wieku, gdyż to są nam tematy bliskie. Tak naprawdę potrafimy się wypowiadać w, o rzeczach, o których sami mamy pojęcia i nie, pojęcie i nie chcemy wychodzić i wymądrzać się na tematy, które są nam obce. Mhm.
A to jest tak, że właśnie dla grupy waszych rówieśników same zauważyliście po rozmowach, po spotkaniach, często w gronach studentów, że, że, że to jest tak, że faktycznie chcecie więcej jakości wymagać od tego, co się dzieje dookoła nas?
Mhm. Tak.
Takiego nawet lokalnego patriotyzmu i różnie to możemy połączyć.
Mm. Tak. Generalnie zanim przystąpiłyśmy do realizacji, jeszcze na etapie planowania, kiedy dopiero pomysły się generowały, to opublikowałyśmy ankietę, którą wypełniło około stu pięćdziesięciu osób.
Dość reprezentatywna grupa, tak.
Dość reprezentatywna grupa, tak? I właśnie na jej podstawie, na podstawie tych wyników określiłyśmy, że, określiłyśmy, że faktycznie jest problem z jakością i ludzie chcą wiedzieć. Po prostu problem główny, jak się okazało, polega na tym, że nie ma dostępu do wiedzy. I my właśnie chcemy ten dostęp do wiedzy zapewnić, publikując na blogu, czy też organizując te wydarzenia.
To rzeczywiście jest tak, kiedy popatrzymy na tą rewolucję informatyczną, że dzisiaj wręcz możemy mówić chyba nawet w kategoriach natłoku informacji i to jest też problem. Za dużo informacji, jak się w nich odnaleźć, prawda?
Jest, jest nadprodukcja.
Co jest jakościowe, właśnie, co jest jakościowe.
Mhm. Dokładnie. Jest problem z przeselekcjonowaniem tak naprawdę. Czy internet, czy również inne media atakują nas z każdej strony informacjami, które są nieprzeselekcjonowane. Tak naprawdę to jest główny problem, moim zdaniem, internetu w dzisiejszych czasach.
Czyli możemy też tak rozumieć waszą działalność tego projektu jako tako, jako właśnie takie uporządkowanie i wskazanie kierunku rówieśnikom w prostej linii?
Wskazanie kierunku bardziej to też nie jest tak, że my jesteśmy idealne i że my wiemy wszystko. Prawda jest taka, że ten projekt jest też dla nas szansą, ponieważ my przygotowując jakiś tekst na bloga, również musimy zrobić research. Musimy pójść do odpowiednich osób i na przykład dopytać o rzeczy, które my nie wiemy, żeby ten tekst był atrakcyjny. Więc my same dowiadujemy się bardzo, bardzo dużo i jesteśmy my również beneficjentkami tego projektu.
To kiedy się panie poznałyście, jeśli można zapytać, skoro już teraz widzimy owoce tej waszej pracy, no i w najbliższy poniedziałek wykład pana profesora Jana Miodka.
Mhm. Poznałyśmy się niedawno, bo poznałyśmy się w październiku. Jesteśmy na pierwszym roku komunikacji wizerunkowej, także na początku jeszcze nasze typowanie osób do projektu było nie do końca świadome. Miałyśmy na uwadze to, że po prostu poznałyśmy się, stwierdziłyśmy, że będzie nam się dobrze razem pracowało, co w praktyce zdało egzamin w stu procentach, gdyż uważam, że stanowimy świetny team i każda z nas ma przydzielone działania, swoją działkę odpowiedzialności i realizuje ją w stu procentach. Więc to był strzał w dziesiątkę, aczkolwiek poznałyśmy się wtedy. No i pierwszy raz jak się spotkałyśmy, nie wiedziałyśmy jeszcze do końca, o czym chcemy realizować ten projekt. To bardziej było spotkanie na kawę, spotkanie, porozmawiałyśmy sobie o tym, co lubimy, gdzie widzimy ten problem. Starałyśmy się znaleźć jakiś punkt wspólny tych wszystkich naszych rozważań.
I co jest takim punktem wspólnym?
Właśnie jakość, bo widziałyśmy problem na przykład w wizerunku kobiety, czy w dostępie do sztuki, w jej cenach i we wszystkim, o czym się, nad czym się zastanawiałyśmy, gdzieś tam ten punkt zbieżny był właśnie jakością, a raczej jej brakiem w dzisiejszych czasach.
No to dziś, drodzy Państwo, sami widzicie i słyszycie, mamy obecną panią Katarzynę Marczyk, ale jeszcze obok koleżanki to Olga, Karolina, a także Katarzyna.
Tak, mamy dwie Kasia i Olgę Karolina.
To jest, to jest tak, że w tym projekcie rzeczywiście to, co pani powiedziała przed momentem, każda z was jest odpowiedzialna za jakąś konkretną działkę, za jakiś konkretny temat, w którym się specjalizujecie.
Tak. Mhm. Generalnie ja zajmuję się stroną wizualną, czyli mm, stroną internetową, blogiem, Facebookiem pod względem materiałów promocyjnych, wizerunku, look, po prostu wszelkich takich promocyjnych aspektów, tak, pod wszelkimi promocyjnymi aspektami. Olga zajmuje się social media, Kasia zajmuje się edycją tekstu, prowadzeniem, prowadzeniem newslettera i różnymi innymi działaniami, owszem, też organizacyjnymi. A Karolina jest naszym P R-owcem, ona zajmuje się kontaktem z mediami, ona odpisuje na maile, kontaktuje się z partnerami, jest taką naszą twarzą tak naprawdę.
Bo rzeczywiście P R w tym zakresie nie zawiódł, bowiem pojawiło się na pewno nazwisko pana profesora Miodka, ale jeszcze nazwa przede wszystkim tego waszego projektu jakotako.
Mhm.
To ona także przykuła naszą uwagę. Proszę mi powiedzieć również o, o samej nazwie.
Cieszymy się.
To jakaś burza mózgów, jak to powstało?
Sama nazwa?
Tak, no bo no, nośne hasło i dość tajemnicze, może tak.
Mm, sama Wyszło bardzo niespodziewanie. Zastanawiałyśmy się, wiedziałyśmy, że coś musi być wspólnego z jakością, ale nie wiedziałyśmy dokładnie, tak jakby zaparkowałyśmy ten temat. Postanowiłyśmy zająć się nim później, ponieważ nie był priorytetem jeszcze na tamtym momencie i po prostu w którymś, podczas którejś rozmowy któraś z nas rzuciła jakotako i stwierdziłyśmy, że dlaczego nie? Dlaczego to nie miałaby być nazwa naszego projektu, ponieważ z tego też wyszedł nasz claim, czyli nie chcemy, żeby w życiu było jakotako.
Pani Katarzyna powiedziała Pani o waszej działalności właśnie poprzez internet, o tych doświadczeniach między innymi na uczelni. No ale już teraz tak w sumie od ogółu do szczegółu chciałbym przejść, bowiem już Panie same, same zapowiadacie, że tym pierwszym zorganizowanym przez Was wydarzeniem w realu, nie w internecie, będzie właśnie wykład profesora Jana Miodka, dyrektora Instytutu Filologii Polskiej.
Mhm.
Proszę, powiedzmy jeszcze już o szczegółach tego wykładu, o jego temacie, a także kiedy ewentualnie wrocławianie bądź sami studenci mogą tam do Was zajrzeć.
Mhm. Pewnie. Nasz wykład z profesorem Miodkiem odbędzie się w przyszły poniedziałek o godzinie dwunastej w Instytucie Dziennikarstwa we Wrocławiu, Uniwersytetu Wrocławskiego.
I tematem jego są frazeologizmy i przysłowia polskie, gdyż właśnie zauważyłyśmy, że nie używa się już ich tak często. Każdy może przyjść, udział w wydarzeniu jest bezpłatny, serdecznie zapraszamy. Obowiązuje rejestracja, którą można, zarejestrować się można poprzez nasze wydarzenie na Facebooku, tam jest link. Wystarczy wejść na naszego Facebooka, nasza nazwa to jakotako i tam właśnie odnaleźć to wydarzenie i link, zapisać się i można przyjść.
No to już teraz serdecznie zapraszamy.
Dziękuję.
Czy wykład z panem profesorem Janem Miodkiem to będzie jedyny pomysł, jaki macie teraz dla siebie na przyszłość?
Nie, oprócz ciągłego realizowania tekstów na bloga i wrzucania ich i ciągłego dostarczania ciekawych linków z serii polecane na naszym fanpage'u, planujemy również jeszcze trzy eventy. Na pewno planujemy coś z materiałoznawstwa odzieżowego, z jedną z popularniejszych wrocławskich blogerek. Otóż innym też zbiegającym się z modą tematem planujemy coś zrobić o obuwiu, o tym, jak o, o nie dbać, jak je kupować i na co zwrócić uwagę, również z wrocławskim blogerem. A trze- czwarty, czwarte wydarzenie planujemy zrobić o składzie kosmetyków, jak je kupować, na co zwracać uwagę, żeby nie przepłacać, a kupić dobre produkty.
I uważacie to, panie, za najlepszy sposób, aby właśnie stworzyć takie warunki, gdzie to ta precyzja będzie tym, co naprawdę cenimy na co dzień, przez takie szczegóły.
Mhm. Tak.
I o to chodzi w projekcie.
Mhm.
To tyle tytułem podsumowania. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem była dziś pani Katarzyna Marczyk, kierownik projektu jakotako. Już również teraz przyłączamy się do tego zaproszenia na poniedziałkowy wykład profesora Jana Miodka. Pani Katarzyno, raz jeszcze dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo.
I już tym akcentem kończymy dzisiejszy program Punkt Widzenia. Na kolejny program zapraszamy Państwa już w najbliższy poniedziałek.